Misję i wejdź w imprezę.
No ja już zacząłem.
No to wejdź w imprezę teraz. W imprezę.
No.
Ustawienia imprezy.
Mhm.
Zezwól na udostępnianie swojego głosu. Co masz?
Zawsze zezwalaj.
No, dobra. Jest okej. Czyli słuchajcie na twoim streamie i na moim streamie.
Dobra. Witam.
Ja sobie zawsze wyłącz sobie, jak masz włączone komentarze, bo ja mam zawsze wyłączone.
Ja mam włączone i czarny wbił. Witam. Będziemy dzisiaj grać z Ksawierem Exe, czyli Ksawier Leszczyński. Wbijajcie na niego kanał. Gorąco polecam. Eluwina NCM czarny.
A tak?
Dobrze. Ksawier też ma teraz streama, więc polecam wbić do niego.
Możesz zobaczyć wszystko z mojej perspektywy.
No możecie zobaczyć z jego perspektywy, chyba że chcecie, no to możecie z mojej.
Możesz zobaczyć to, co ja. Ja mam więcej subów, chodźcie do mnie.
Ja nie nagrywałem przez długi czas.
Stary, mój ostatni filmik był, czekaj. Mój ostatni filmik odgrywał się. Czekaj. Odgrywał się miesiąc temu. I miał 8 wyświetleń.
Ja miałem chyba, nie wiem kiedy. Ja biorę Wrighta.
Ja Octane'a.
Dobrze.
Because I must do quest.
Ja miałem chyba ostatnio w, nie wiem, w kwietniu? Poprzedniego roku, nie?
O Jezus. Ty w ogóle zauważyłeś, że po update'cie, nie? Nie wiem, po update'cie, po którym sezonie była animacja, gdzie Octane'owi popsuł się szkiełko.
No. No.
W jego prawym oku, a naszym lewym. I wiesz, że to widać? Teraz to zauważyłem, że widać, że on ma popsute szkiełko. Ma taką ewidentną rysę na środku, tak. Okej, ja lecę na pociąg.
No to lecimy na pociąg.
Alalalala!
I właśnie, i w tym streamie chodzi o to, że musimy jak najdłużej wytrzymać na pociągu.
No, to jest nasz taki challenge, który wymyśliłem.
Główny cel. A gdzie jest pociąg?
Dawno, dawno temu. Pociąg jest właśnie w tunelu.
Dobra.
To ląduje centralnie na nim.
Ja! Skoczyłem idealnie. Ja biegnę po nasze skrzynki.
P20.
Octane tutaj jest robi. Dawaj broń.
Idę do ciebie.
Spokojnie, on nie ma broni, ja mam. Leży. Dobity. Tutaj plecak jest niebieski.
Masz jakąś lepszą broń niż P20?
No, i co? I zostajemy trzy do końca gry.
Ej, masz jakąś lepszą broń niż Masz jakąś lepszą broń niż P22? Bo ja mam 2 P20, nie? Ogółem.
Może dać mi jedno, ja mam tylko tego. Spitfire'a, jeden magazynek i 9 ammo.
O kurde.
Zapasie. Jakiś debil przed nami!
Ksawier!
Dostałem! Napierdzielać, spokojnie, mam samoregenerację. O mnie się nie martw. Mam 3 ammo. O nie.
O, Mewa wbił na tego, na live'a.
Jezus Maria, czemu to ciebie wbijają? To ciebie była cała klasa, do mnie nikt.
<laughs> Witam, Mewa.
Jezus, Mewa, chodź do mnie chociaż.
Chodź, zlutujemy se.
Chodź. No właśnie, a myślisz, że co robię? Stary, ja szukam broni, mam Spitfire'a z 3 ammo. O. O. Karabin ładunkowy? Będę zamiast Spitfire'a.
A, jak zwykle P20. Powiększenie magazynku. Dobrze, dobrze. Rusza pociąg, nie? Rusza pociąg ogółem.
Rusza?
Rusza. Alternator, dobra.
Jeszcze chwilę stoi. Ja dążę na silniku. Jest! Ktoś bił! Progress, achievement get normalnie. Witam na streamie.
I może zdążę, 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 zdążę. Ja zdążyłem, a ty? Nie, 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 nie. Nie, nie, nie.
Jit!
I ja jestem, a ty? <laughs>
Nie! Nie! Nie!
Dobra, zaskakuję.
Nie! Zatrzymaj pociąg!
Za późno. Dobra.
Biegniemy po niego.
Chodź, nie, no, nie zdążymy. Chodź, idziemy lutować.
Naruto ranujesz! Naucz mnie, ja też chcę Naruto Runa.
Dun, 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 dun.
Masz jakieś ogniwa słone albo coś, bo ja mam tylko tego Feniksa, nie chcę go używać.
Dun, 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 dun. Jakiego A, tu masz?
Kwestia Feniksa. Ej, nie, ja mam epicki, ja mam epicki, ja mam epicki.
A, dobra.
To jest... Ale... O kurde.
Nasz leży.
Ile on jest? 80... Gdzie on jest? 300 metrów. Ja nie idziemy po niego, nie idziemy po niego. Za daleko.
Za daleko jest, stary.
No mówię.
Stary, jesteśmy chamscy, nie?
No nie.
Nine.
O, R99. Punkt 0. Ktoś tu był?
Wrog.
Ktoś tu był.
Czemu?
Bo jest R99 z legendarnym skinem.
Gdzie jest to R99?
Ja mam je w ręku.
Mhm, bo ja gdzieś tam je opuściłem, gdzieś w którymś z pomieszczeń. Zamiast karabinu ładunkowego.
To jest, było je tutaj.
Nie wiem, czy miałem skina, czy nie.
One były tutaj.
No to raczej to było moje.
Ty masz złotego skina?
Chyba, nie jestem pewien. Mówię, o, w końcu ogniwo osłony. Idealnie na mój cały pancerz. Dobra, nie bądźmy ham.